Dobry, ja jestem Kilgor, a to jest Król Pojedynków. Właśnie tak, moi mili, kontynuujemy naszą serię. Jednak zanim przejdziemy dalej, chciałbym się dostosować do waszych rad, które dajecie mi w komentarzach. A mianowicie Tratan Light, Lightbreaker napisał: ten oddech też raczej mało przydatny. Przenieś Drillago z talii ekstra do talii normalnej, bo może atakować bezpośrednio, jeżeli Yugi ma na polu tylko potwory ziemi, wody i ognia, lub gdy jego potwory są zakryte. Jak dla mnie bomba, już to robię. Deck Construction i okej. Okay. Gdzie jest ten nasz oddech? Nasz oddech jest tutaj, wyrzucimy go. No i oczywiście Drillago ląduje do naszej głównej talii. I jeżeli miałbym być z wami szczery, to muszę wam powiedzieć, że jakoś nie pomyślałem, że żeby tego właśnie Drillago z ekstra decku przerzucić do tego normalnego. Zabijcie mnie! Nie wiem, o co chodzi. Dobra, ale teraz możemy lecieć już z naszym pojedynkiem. Level down. No super. To, no to szybka degradacja z drugiej rangi na pierwszą. No cóż.
Every deck has a chance to win, as long as you believe in the heart of the cards.
I tak bywa czasami.
Let's duel!
Dobrze. Zagramy nożyczki. On zagrał papier. Zaczynamy jako drudzy oczywiście. Okej. No to pokaż, Yugi, na co cię stać.
I end my turn.
Oho. Crusader. No mocny jest, tysiąc dziewięćset ataku. A na tą chwilę... Ile wymaga Cerberus? Dobra.
You're going to activate a spell card?
Change of Heart. Przeciągamy cię, gościu, na naszą stronę. Wymieniamy cię na Cerbera. No i Cerberem dostajesz w pysio za dwa sto na dzień dobry. Jak się z tym czujesz? Mam nadzieję, że dobrze. Na tym kończę turę. Nie mam żadnej karty, żeby zakryć.
I activate my spell card!
Mój spell card. Mhm.
I activate my spell card!
Dobra. No i wskrzeszasz sobie tego Crusadera.
Activate field spell!
Och, hu, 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 ojojoj. No powiem tak, no to on też miał combo, co nie? Ajajaj. Aż mnie zapiekło.
Now, I'll set a card.
Ładnie zagrał.
I end my turn.
I zakończył na tym swoją turę. No dobrze, no to w takim razie ja robię tak.
You're going to activate a spell card?
Mystical Space Typhoon. Niszczę ci twoje przywołanie. I co dalej chcę ci zrobić? Chcę wystawić aligatora. Dobra, nie ma tutaj e, trap hola. Chcę ci zniszczyć.
I see what you're trying to do. Unfortunately, it's not going to work.
Dobra.
I activate Mirror Force!
Mirror Force. Lepiej, że zużył to teraz, niż jakbym, jakbym miało mu to dojść później, co nie? Jak najbardziej. Mhm. Au. Ajajaj.
I end my turn.
Hu, hu, hu. Pingwin nas tylko ratuje. Nie doszedł. Hmm. Hmm, hmm. Nie wiem. W pozycję obrony? Wow. No to ładnie zagrał.
Not bad.
Hmm, hmm. Dwie karty poświęcił, żeby takiego dzika sobie przyzwać, nie?
I end my turn.
Morphing Jar, ojej. Świetnie. Ho, na całe szczęście Morphing Jar. Atakuj, tak.
Can't be!
Ależ oczywiście. Mhm. tysiąc sto pięćdziesiąt.
Mhm, miał tysiąc sto pięćdziesiąt.
I end my turn.
Z tego co dobrze, czy dobrze widziałem, nie wiem. To ukryjemy. Wystawimy Gemini Elfa. Nie ma Trap Hola. Atakuje w jego zakrytą kartę. Do widzenia. I co? No i kończę na tym turę. Siu, siuruburu.
I activate my spell card!
Mhm, Pot of Greed. Nie, jeszcze nie chcę. U, o, o. No teraz jestem zmuszony wręcz.
Oh no!
Nie mogę dopuścić do takich sytuacji. Yy, hy, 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 hy. Chodź tu, Cerber.
Can't be!
Co prawda ty mi zniszczysz tego Gemini Elfa, gościu. No ale Cerber cię wyjaśni w kolejnej turze.
I activate my spell card!
To znaczy wyjaśniłby cię, gdyby nie te twoje cheat karty.
I end my turn.
No ja pierniczę. Hmm. To co, gramy gobliny w pozycji ataku. Kończymy na tym turę, bo jesteśmy sparaliżowani na trzy tury. Aj, aj, aj. Aha.
I end my turn.
Hmm. Ho. Wiecie co? My ten mecz już chyba przegraliśmy. Kończę na tym turę. Ajajaj. Ale zagrał.
I activate my spell card!
No gościu, uspokój się. <laughs> Uspokój się. Jak nas roz-, rozwałkował. Hmm. Oczywiście, jak nie ptaszysko, to jakieś crusadery, co nie?
You may be disappointed, but realize that all decks have a chance to win. As long as you never give up, your opportunity for victory will arrive.
Tak. Ja tam wierzę w zwycięstwo, ale nie z twoimi, kurcze, cheat kartami.
Hmm, I wonder how strong your deck is. Actually, it doesn't matter.
Because I'll use all my skills to defeat you, no matter how many powerful cards you have in your deck.
Mhm. Dawaj na solo. Będzie rewanż. Chcę zaczynać jako drugi. Dobra.
Now, I'll set a card.
Ukrywasz kartę. Nawet dwie.
I end my turn.
I zakryłeś jedną potwora. Magic Jammer. Wiecie co? Spoko, biorę to. Hmm, wołanie łowcy. I zakrywam Sangana.
I activate my spell card!
Na tym kończę moją turę. Aha, niszczysz. No dobra. I co? I co, i co? Atakujesz mnie gazelą. Spoko. A dzięki temu ja mogę sobie dobrać kartę z deku. A będzie to, proszę ja ciebie. Hmm. Będzie to pingwin. Mhm. No i co? Kończysz na tym turę.
I end my turn.
Dobra. A to co to? Uhuhuhuhu. No to Yugi. Sayonara. <laughs> Nie, no, no, no i to ja rozumiem. I wiecie co? Zagram tego Tiger Axa w razie jak on by chciał zaatakować tylko i wyłącznie. Jakoś mi go nie szkoda.
Luckily, I have this card. I offer a monster on my field as a tribute.
Uuu. Oferujesz potwora, co nie? Miało być tak pięknie, gościu.
Oh no!
Teraz to ja trochę poczytuję.
Can't be!
Dzień dobry.
I'll use this card to bring a monster back onto the field.
Aha, mogę sobie wybrać potwora, którego mogę sobie przyzwać z pola na ten. No jest spoko. Jak najbardziej.
I end my turn.
Mogę sobie dobrać w tym momencie kogoś innego. Mm, ty masz dwa tysiące czterysta chyba, nie?
Coś mi tak podpowiada. No dobra. Zagramy sobie koszmar w pozycji obrony i zakończę na tym turę. Jak zagrasz, Yugi? Stawisz Sangana w pozycji ataku.
I end my turn.
I na tym kończysz turę. No dobrze. Ale gościu, nie zapomina. Ja sobie wołanie łowcy ukryję. Mhm. Ten koszmar. On nie zrobi mi zbyt dużej różnicy, no nie ukrywajmy. Zagram Gemini Elfy. Miejmy nadzieję, że on nie ma tam Mirror Force'a. Nie masz Mirror Force'a, gościu. Rozumiesz to?
I see what you're trying to do. Unfortunately, it's not going to work. I activate Mirror Force!
Dlaczego? Ja pierdzielę. No na szczęście mi tych zakrytych nie zniszczył. Nic, kończę na tym turę. To wszystko. Co mogłem zrobić w tym momencie? Nie. Zachowam sobie to wskrzeszenie na troszeczkę później. Aha, zakończyłeś swoją turę na tym, gościu. A ja w dalszym ciągu się upieram, że nie wskrzeszam nic.
I end my turn.
Taki jestem. Dobra. Bezgłowego jeźdźca jak najbardziej sobie przyzywam. Niszczę ci Sangana. Do tego
What?
używam wskrzeszenia, żeby przywrócić sobie na pole Gemini Elfa. Color is activated. Chain another card. No.
Can't be!
Nie. Okej, zużyłeś sobie Kuriboh, dociągnąłeś sobie tego. Ale to mnie nie boli. Jeżeli ty go wystawisz w kolejnej turze, ja po prostu cię albo zombiją sprzątnę, albo Gemini Elfem z dopałką. Tutaj on ma tego dwa tysiące czterysta czy tam dwa tysiące, nie? W obronie. Hmm. Dobrze. Zakończę na tym turę. Nie będę się porywał, żeby mój, żeby mój tego obrońcę...
I activate my spell card!
O, oj, oj, oj.
I activate my spell card!
Ej, ej, nie rozpędzaj się, gościu!
Hmm. No powiem ci, że nie zabłysłeś.
I end my turn.
Nie zabłysłeś ani trochę. Ani troszeczkę. No to co? My gramy teraz Zombie the Dark. Rzucamy kostkę.
You're going to activate a spell card?
Oby wypadły cztery oczka. Minimum cztery oczka muszą nam wypaść. Wypadły dwa. No ale dobra. Gemini Elf atakuje w tego, bo jak on się przestawi w pozycję obrony, to moglibyśmy mieć problem.
Not bad.
Ty atakuj w tego. No dobrze, oddałeś mi za trzysta, ale tym samym się obracasz w pozycję ataku. Spoko. Ja na tym turę kończę. No, graj, Yugi. Specjalne przyzwanie.
Luckily, I have this card.
Mhm.
I offer two of my monsters as a tribute.
Dzień dobry, jestem Yugi Muto.
I end my turn.
No nie wierzę, nie. Gościu. Hmm. Defense position. Kończę na tym turę. No nie wierzę w niego. Co robi typ? A i jeszcze sobie przyzwiemy, co nie? Ja, jakiegoś tam. Kurczę.
Can't be!
Ducha skały. Tego się nie spodziewałeś. Ptaszysko i ten duszek wracają do ciebie na rękę, gościu. No i super.
I end my turn.
No. Dobrze. Oczywiście.
A tribute summon!
Chcę wymienić. Chcę zrobić w ten oto sposób. I sobie dociągnąć jakąś kartę. Wezmę sobie Morphing Jara w razie czego. Ale i tak to już będzie koniec to. Przestawiamy do w, w atak. Przestawiamy zombie w pozycję ataku. A nie, gówno, nie wykończymy go tej. Mhm. Nie wykończymy typa w tej turze.
That was a good attack.
A, bo zombija nie może atakować bezpośrednio. No tak. A nawet jakby mogła, to by za dużo nie zrobiła. Spoko. To ja na tym kończę moją turę. Raczej już nic, gościu, nie wyczarujesz. No dobra, no ten duch mnie jakoś mocno nie boli. Mhm.
Now, I'll set a card.
Mhm.
I end my turn.
Ukryłeś kartę. Co tu zrobić, co tu zrobić? Zagram w ten sposób.
You're going to activate a spell card?
No co ty taki zdziwiony, typie? No spoko, spoko. Axe Rider. No i co? Atakujemy cię, gościu. Zombia the Dark. Przebija cię o sto punktów, niestety.
Not bad.
Oczywiście jej punkty ataku spadają, no ale...
That was a good attack.
Oczywiście, że to był dobry atak. Teraz cię żółw pacnie.
That was a good attack.
Mhm. No i co? Zostało ci osiemset punktów życia. Ja na tym kończę turę. No niestety, ale jak cheatujesz, tak teraz już tego nie możesz cheatować.
I activate my spell card!
Aha.
I end my turn.
Zapomniałem o tej debilnej karcie. No, ależ oczywiście. O.
A tribute summon!
Zrobię w ten sposób. Na tym zakończę turę.
I end my turn.
Dzień dobry.
You're going to activate a spell card?
O, Mystical Space Typhoon ratuje! Ratuje sytuację. Zarąbiście. To mi się podoba. Tiger Axe w pozycji ataku. No i atakujemy cię, gościu. Dzień dobry. Możesz się pożegnać. Okej, jedna wygrana, jedna przegrana. Jak najbardziej. Dla mnie na plus, bo jedna karta do przodu, co nie? Yy, zapisujemy sobie. Jaka karta? Last Day of Witch. Destroy all face up. Uuu, też strasznie sytuacyjna, no ale on gra na te.
Wow, you won! Barely. But you pulled it out in the Because you never gave up.
Na tych spellcasterów, co nie? Ta magiczna Walkiria i te inne sraty taty. Przyda się w sumie, no. To na szybko przechodzimy sobie w Deck Construction. Tylko za co? Oto jest pytanie. Wydaje mi się, że tego Baby Dragona wyrzucę. Mhm. Baby Dragon out. I Last Day of Witch wejdzie na to miejsce. No i co? Dzięki wszystkim za uwagę. Jeżeli filmik Ci się podobał, nie zapomnij go zlajkować. Jeżeli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj kanał i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, czy to z Yu-Gi-Oh, czy z Major League Baseballu. Trzymajcie się. Cześć!